Panie Jezu, spraw, ażebym się zdecydował zerwać przy pomocy pokuty wstrętną maskę, którą uformowałem sobie z moich nędz. Wtedy i tylko wtedy, idąc drogą patrzenia się w Twoje oblicze i zadośćuczynienia, stopniowo w naszym życiu odtworzymy wiernie główne linie Twojego życia. Coraz bardziej będziemy upodabniać się do Ciebie. Staniemy się drugimi Chrystusami, tym samym Chrystusem. Do krzyża podchodzą osoby włączone w modlitwę różańcową. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Przyczyń się za nami. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko ludzi upadłych, przyjdź i drogę wskaż, ucz nas zawsze powstawać, do Syna swego nas prowadź. Drogo nasza do Pana, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym.
Tego spojrzenia. Jedno życie to naprawdę mało, by zadośćuczynić. Do krzyża podchodzą rycerze Maryi.
Niepokalanej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Świat kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już wiek.
Stacja dziewiąta. Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus upada po raz trzeci na zboczu Kalwarii, gdy brakuje zaledwie 40 lub 50 kroków do szczytu. Jezus nie może utrzymać się na nogach, brak mu sił, wyczerpany leży na ziemi. Wydaje się, że świat się wali na ciebie. Nie widzisz przed sobą drogi wyjścia, tym razem nie możesz pokonać przeszkód. A więc znowu zapomniałeś, że Bóg jest Twoim Ojcem, wszechmocnym, nieskończenie mądrym, miłosiernym. On nie może zesłać Ci nic złego. To, co się martwi, co Cię trapi, w rzeczywistości jest dla Twojego dobra. Chociaż Twoje cielesne oczy teraz są niewidzące, wszystko ku dobremu. Panie, jeszcze raz i zawsze niech się dzieje Twoja najmądrzejsza wola. Do krzyża podchodzi służba liturgiczna wraz z kapłanami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Matko bolesna, przyczyń się za nami. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach Nadzieją świeć, Synem Twym z nami.
Stacja 14. Jezus w grobie złożony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Nikodem i Józef z Arymatei, potajemni uczniowie Chrystusa, stawiają się za Nim. Wykorzystują swoje wysokie stanowiska. W godzinie osamotnienia i całkowitego opuszczenia, pogardy, właśnie wtedy występują śmiało. Heroiczna odwaga. Razem z nimi będę wstępował do stóp krzyża. Przylgnę do zimnego ciała, do zwłok Chrystusa ogniem mojej miłości. Gwoździe usunę moimi aktami zadośćuczynienia i moimi umartwieniami. Owinę go w nowe prześcieradło mojego czystego życia i pogrzebię go w moim sercu jak w żywej skale, z której nikt mi go nie będzie mógł wyrwać. Tam, Panie Jezu, możesz spoczywać. Nawet kiedy cały świat Cię opuści i wzgardzi Tobą. Będę Ci służyć, Panie. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeszcze zapraszamy do krzyża tych, którzy chcieliby go podjąć jeszcze w ostatniej stacji na zakończenie dzisiejszej drogi krzyżowej, kto jeszcze może nie niósł, a chciałby włączyć się, żeby nie czuć się osamotnionym, że nie dotknął się krzyża i boi się i wzdryga. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Która nas znasz, dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko, nad grobem Syna, przyjdź i drogę wskaż. Zmartwychwstania nadzieją, do Syna swego nas prowadź. Módl się zawsze za nami, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami.
Zabili jam cię z mocy Faraona, a Tyś krzyż na me ramiona. Jam cię wyzwolił z mocy Faraona, a Tyś Aby zyskać odpust zupełny za odprawienie drogi krzyżowej, jeden z warunków już niektórzy z nas spełnili, przyjęli Komunię Świętą podczas dzisiejszych mszy świętych. Niektórzy, mam nadzieję, zrobią to w najbliższym czasie, jeżeli tego nie uczynili, ale pomódlmy się w intencjach Ojca Świętego, w intencjach tych, które nam poleca i w intencjach samego Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
naszej. Amen. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Kochani, do znaku krzyża jesteśmy przyzwyczajeni w katolickiej Polsce, ale jednocześnie nie jesteśmy przyzwyczajeni, że tak głośno w wolnych czasach występuje się przeciwko krzyżowi. Można powiedzieć, że za tym podejściem przeciw za chwilę będzie ściągać trzeba go z wielu kościoła, może z cmentarza i z wielu innych miejsc. Dzisiaj naszą obecnością na drodze krzyżowej, przechodząc ulicami naszej małej ojczyzny, daliśmy dowód naszej miłości do krzyża, do tego znaku, który mówi o poświęceniu, o ofierze, o zwycięstwie, o miłości. Miłość to najważniejszy aspekt tego znaku, na którym dokonało się zbawienie człowieka. Dlatego w tak różnych intencjach modliliśmy się, dźwigając krzyż i krocząc po naszych ulicach, po których tak często przemierzamy, idąc, jadąc. I te ulice dzisiaj zostały również uświęcone.
Pragnę podziękować Wam wszystkim, kochani, którzy przybyliście po raz kolejny, ci, którzy przybyli po raz pierwszy, ale ci, którzy skorzystali z tej propozycji na ten dzisiejszy wieczór Niedzieli Palmowej. Cieszę się, że jest tu dużo dzisiaj dzieci, młodzieży, rodzin, małżeństw. Tak naprawdę są wszystkie stany tu reprezentowane. Nie każdy oczywiście mógł przyjść, ale za tą obecność tak liczną bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Dziękuję księdzu Antoniemu, który przygotował dzisiejsze nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Można powiedzieć, poczynając od sprzętu nagłaśniającego, przez służbę liturgiczną, a w końcu rozważania i poprowadzenie tej naszej Drogi Krzyżowej. Dziękuję ministrantom służby liturgicznej naszej parafii. Dziękuję policji, która zakończyła swoją pracę, ale widzieliśmy w wielu miejscach kilka samochodów pilnowało porządku i naszego bezpieczeństwa. Za to jesteśmy bardzo wdzięczni za tę życzliwość, zawsze ochocze serce, aby nam pomóc, abyśmy mogli bezpiecznie przeżywać ten święty czas. Moi kochani, tą drogą krzyżową prawdziwie wkraczamy w czas Wielkiego Tygodnia, tych wydarzeń, które prowadzą ku radości zmartwychwstania. Niech to zamyślenie nad tymi rozważaniami w nas będzie w ten wieczór i kolejne dni. Może więcej wyciszenia, może więcej skupienia, może więcej modlitwy. To będzie ten właściwy moment, to jest właściwy moment, aby jednoczyć się z Chrystusem cierpiącym, który identyfikuje się każdym z nas, i Chrystusem prowadzącym do szczęśliwej wieczności. Na ten czas nocy, wieczoru jeszcze pierw, ale nocy bezpiecznej, spokojnej, udzielę nam wszystkim tutaj błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zaśpiewamy jeszcze taką piękną pieśń, bo jak widzimy, nasze światełka już są przydatne, bo zrobiło się troszkę ciemniej.
Zapada zmrok, już światło kołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej
Piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc. Piastunko moich
Piękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, zwiastunko moich najpiękniejszych snów.
Kochani,